Prywatyzacja szpitali, które są bardzo złożonymi instytucjami, pociąga za sobą szereg zagrożeń. I można wskazać na pięć podstawowych. Pierwsze to, że prywatyzacja, czyli przekazanie większości udziałów w ręce prywatne, powoduje zmianę celu działalności szpitala. Z celu, jakim jest udzielanie usług zdrowotnych wszystkim potrzebującym, niezależnie od ich sytuacji materialnej, na maksymalizację zysku. Prywatny właściciel po to wykupuje większość udziałów, żeby uzyskać zwrot większy niż to miałoby miejsce, gdyby ulokował te pieniądze w banku. Czyli podstawowe zagrożenie wynika ze zmiany celu, zmiany misji funkcjonowania szpitali. Jak to się może odbić chociażby na funkcjonowaniu oddziału intensywnej terapii, gdzie zwykle brakuje środków na zapewnienie wszystkich dostępnych metod i leków, jakie pacjent może potrzebować, no to każdy z nas sobie może wyobrazić, bo tu celem będzie maksymalizacja zysku, czyli cięcie kosztów. I z tym wiąże się drugie zagrożenie, a mianowicie spadek jakości opieki zdrowotnej, a nie, jak się często mówi, poprawa jakości. W Niemczech kilka lat temu dokonano największej prywatyzacji w Europie, gdzie kilka tysięcy łóżek stało się własnością prywatną i władze Hamburga, bo to miało miejsce na terenie Hamburga, mówiły, że poprawi się jakość. Natomiast efekt, jaki jest dzisiaj obserwowany, to spadek jakości. I wyjaśnienie, jakie jedynie tłumaczy te niekorzystne zmiany, to konieczność wypracowania zysku przez ich właścicieli poprzez redukcję kosztów. Cięcie kosztów, które powoduje spadek jakości, no bo pielęgniarka, jednym pacjentem może się zajmować jedna pielęgniarka. Jedna pielęgniarka nie może się zajmować dwoma pacjentami naraz w tym samym czasie, więc redukcja personelu medycznego musi spowodować spadek jakości, a szpitale, które są finansowane ze środków publicznych, nie mają wpływu na przychody. Sklep z samochodami może zwiększyć sprzedaż. Szpital może otrzymać tylko te pieniądze, które pochodzą z naszych składek i które będą zagwarantowane w umowie z Narodowym Funduszem Zdrowia. Więc skoro nie można ciąć, nie można zwiększać przychodów, no to prywatny właściciel musi ciąć koszty, a to odbija się na jakości. Czyli po pierwsze mamy maksymalizację zysku, która jest tym największym zagrożeniem, po drugie możliwy spadek jakości, po trzecie renta monopolistyczna. Co to znaczy? Jeśli w danym rejonie, na przykład w powiecie, będzie jeden szpital i ten szpital będzie w ręku prywatnego właściciela, którego celem będzie maksymalizacja zysku, no to on będzie wykorzystywał swoją monopolistyczną pozycję w negocjacji z Narodowym Funduszem Zdrowia, który nie będzie mógł podpisać z innym szpitalem umowy, tylko z tym, który tam istnieje, a na dodatek jest w rękach prywatnych. Takie zjawiska wielokrotnie obserwowano w Europie, w krajach Unii Europejskiej, jeśli chodzi o usługi komunalne. No, w Wielkiej Brytanii takie efekty mamy wynikające z prywatyzacji kolei, gdzie koszty wzrosły o kilkadziesiąt procent, natomiast jakość i wielkość usług się nie zmieniła, a wynikiem to było tego zjawiska, które nazywamy rentą monopolistyczną. Kolejne zagrożenie to, że Narodowy Fundusz Zdrowia z każdym szpitalem określa limit pacjentów, limit usług, które jest w stanie finansować, no bo wie, ile wpłynie ze składek. Ostatnio wprawdzie więcej wpływa ze składek niż zakładano, dlatego te limity mogą być przekraczane. W najbliższych latach może nastąpić spadek wzrostu gospodarczego i wówczas te limity będą miały charakter realny. I co się dzieje dzisiaj w Samodzielnym Publicznym Zakładzie Opieki Zdrowotnej? Że często szpitale przyjmują ponad limit, zdając sobie sprawę, że mogą w ten sposób pogorszyć swój wynik gospodarczy, ale żaden dyrektor z tego powodu nie będzie karany, no bo działa w interesie publicznym, w interesie pacjentów. Natomiast spółka, dla której właścicielem jest osoba prywatna i celem działalności spółki jest maksymalizacja zysku, nie przyjmie pacjenta ponad limit, chyba że on będzie w stanie zapłacić z własnej kieszeni albo jego komercyjne ubezpieczenie będzie mogło pokryć koszt leczenia. Czyli długofalowym efektem prywatyzacji będzie ograniczenie dostępu dla średnio i mniej zamożnych pacjentów, zwłaszcza wtedy, kiedy będą przekroczone limity. I ostatni powód, czy ostatni efekt długofalowy to jest, ponieważ maksymalizacja zysku, spadek jakości, renta monopolistyczna, ograniczanie przyjęć po przekroczeniu limitu spowodują napięcia społeczne, napięcia polityczne, więc państwo będzie musiało pokryć zwiększone koszty, żeby zachować przynajmniej dotychczasowy poziom opieki i w efekcie wzrosną składki, wzrosną podatki, ale poziom opieki się nie poprawi, a ten wzrost składki będzie skierowany wyłącznie na realizację zasady maksymalizacji zysku, czyli popłynie do kieszeni prywatnych właścicieli, a nie na lepsze leczenie pacjentów.